Co nie pasuje do tego idealnego obrazka. A mianowicie to, co mówi Gabriel do Zachariasza, kiedy ten jest w przybytku. Bo mówi, że będziesz niemy i nie będziesz mógł mówić aż do dnia, w którym się to stanie, bo nie uwierzyłeś moim słowom, które się spełnią w swoim czasie. Zobaczcie, z kim my mamy do czynienia. Zachariasz zachowuje przykazania, zachowuje całe prawo. Jest kapłanem, więc pewnie jakoś tam pobożny też jest, a przynajmniej wypadałoby, żeby był. Sprawuje kult w świątyni. A oto objawia mu się anioł w świątyni i on mu po prostu nie wierzy. Zabrakło mu wiary. My jesteśmy przyzwyczajeni, że wielu określa siebie jako ja jestem wierzący, niepraktykujący. Oczywiście to bzdura. Święty Jakub pisze o tym, że wiara bez uczynków jest martwa, więc wierzący, niepraktykujący to tak naprawdę żaden wierzący nie jest, to tu się nie czarujmy. Ale tu się nam pojawia inna kategoria. Pojawia nam się kategoria praktykującego, a nie wierzącego. To jest Zachariasz. To określenie praktykujący, niewierzący to pierwszy raz słyszałem, jak jeszcze klerykiem byłem na pielgrzymce na Jasną Górę, pieszej, szykowaliśmy liturgię i się pytam miejscowego proboszcza, nie pamiętam gdzie to było, ksiądz będzie z nami odprawiał, będzie ksiądz koncelebrował? A on mówi, nie, ja to jestem już jak Zachariasz, ja już dzisiaj odprawiałem, ja to jestem jak Zachariasz właśnie, praktykujący, ale niewierzący. Tak powiedział, nie? Więc może tak być, że praktykujemy swoją wiarę, ale jednak tej wiary jest mało, jak u Zachariasza. Możesz być porządnym człowiekiem, zachowywać różne, różne zasady, ale samo to jest niewystarczające. Praktyka bez wiary jest niewystarczająca. I tu się pojawia pytanie, ile tej wiary w sobie mam. Wiecie, całe te uczynki, praktykowanie i tak dalej, to jest coś zewnętrznego, mierzalnego, ale twojej wiary nie da się zmierzyć, bo ona jest czymś bardzo wewnętrznym, czymś, co jest w tobie, co kształtuje twoje myślenie, działanie, decydowanie. No i teraz pytanie, czy masz wiarę? Ktoś powie, no pewnie jestem w kościele, ale patrzcie na Zachariasza, to wcale tak nie działa. Można być, a wiary nadal nie mieć. Więc warto spoglądać na to, co jest we mnie w środku i na swoje życie i decyzje i przez ten pryzmat oceniać, a nie tylko przez to, czy ja tu jestem, czy mnie tu nie ma.